Hej, to kolejny odcinek. Dzisiaj gramy sobie w Minecrafta i przechodzimy sobie parkura, ale on jest troszkę trudny. Więc ja się zaraz zabiję i rozwalę to miejsce łapą. I mam go rozwalić? Rozwalę go. Pójdź. I like bitty bitty boys, bitty bitty boys. Kill, kill, kill. Kill, kill me, please me. Kill, kill me, kill me. Please kill me. Please, come me. Kill me, please. Kill me. Kill me. I sorry widzowie, że jestem taki wkurzony, bo już nagrywam drugi raz sam odcinek. Na początku grałem w Brawla z Nubem, ale pomyślałem sobie, że walę to. Że po prostu ten noob jest taki głupi, bo nie umie w tu grać. A noob nawet jednego noob by tego nie przeszedł. To nie ja. Dobra, nieważne. Kill me. Kill me, boys. Kill me, boys. Kill me, boys! Dobra. Jest! Kurde! No to muszę na sprincie. I to też muszę na sprincie. Sprint. Rozwalę zaraz. Dobra. I don't sprint. I don't like sprint. No. I don't like. <gasps> Jej! Uuu, teraz muszę sobie serio spawn pointa. Spawn point. I drugi raz. Spawn point. Patrz, ile ja razy już zginąłem tu. Serio, tak dużo razy i jeszcze wpisałem sobie game mody, bo mnie wkurzały te. Czy serio to przeszłem całe?
Nie gadaj. Nie! Serio? Ja to wszystko przeszłem. Nie po... Serio. Serio. A tutaj są moje command bloki. Nawet wam... Nie, nie pokażę wam komendy na command bloki, więc... Dobra, widzowie, tutaj wam pokazuję command bloki. Na przykład... Give... Nie. A w sumie i tak. Ja nie command blokami robiłem. Wiecie. Command blokami ja nie robiłem. Jak się nazywało? A już nieważne. No. Serio. A teraz gin. I mamy command bloka i barier. A teraz muszę zrobić wielki skok wiary i kill naraz. Zrobimy to tak. Ej. Tak wygląda cała mapa. I teraz robimy skok wiary. I tutaj... Co? Chciałam wam pokazać, jak wygląda barier. Hubble! Jej! Ale chciałem sobie skoczyć jeszcze raz. Może to przejdę ostatni raz. Wygra! Dobra. Teraz wysadzamy tą mapę. Robimy TNT. To było guzik. Wajcha? Nie. Przycisk. Tak, przycisk. Teraz wkładamy TNT. Ja. Widzowie, na razie wysadzimy tą część. Patrzcie. Co?
No, powinien teraz coś zadziałać. No! Teraz jest spoko! Ale musimy się troszkę oddalić. To był dobry pomysł, by to wysadzać. I tutaj jest najgorszy etap. Nie no, może nie najgorszy, ale to jest ten trudny etap, więc ja go chcę już wysadzić, kurde. To... Ale tam były najtrudniejsze etapy. Ten był najtrudniejszy. Ten, bo musiałem po tym skakać, ale ja skakałem po tym. I próbowałem tu wskoczyć. Tu, tu albo tu. Stąd tu próbowałem. I było trudno, aż ta lala. Tak trudno się nie dało tego przejść po prostu. O, barrier block, który mogę zabrać, bo tu umarłem. Wreszcie skończyłem budować parkour. Dobra, rozkładamy. Tu, tu, tu. Wszystko pójdzie z dymem. Wszystko z dymem pójdzie. Tak.
Idę do łóżka.
Nie, to muszę.
Nie lubię takich.
Patrzcie, to się teraz odwala.
Nie znam takich.
No.
Nie znam to. Ja to w ogóle nie znam. W ogóle to nie znam.
Dobra, teraz będzie zadyma. Patrzcie. Patrzcie, wreszcie skończona ta mapa. Przeszłem ją. Już wreszcie mogę żyć normalnie. I zapamiętajcie sobie to. Patrzcie, to się nigdy tu nie zmieści niestety, te command bloki. A co tu wpisali? TP maybe już super, no ale no. Macie tutaj napisane wszystkie te. Jak ktoś wie, jaki jest kod, to nie proszę nie wpisywać. Dobra. To nara!